Witam serdecznie. Późne, późne naprawdę godziny wieczorne, nocne w zasadzie, ale to, co mam do zrobienia dzisiaj, to zajmie tylko chwilę. Wcześniej musiałem troszeczkę się przygotować, czyli będzie peklowanie. Beczkę musiałem porządnie umyć, porządnie wyparzyć wrzątkiem, następnie przygotować wodę i ją ostudzić, po to, żeby zadać składowe zalewy peklującej. Zamarzyła mi się porządna szynka wędzona, pachnąca dymem, pachnąca czosnkiem, ziołami, więc długie peklowanie składowe do zalewy peklującej. Oprócz soli, gdzie dałem pół na pół, sól zwykłą i sól peklującą, dałem też ziele angielskie, jałowiec, cząber i tymianek, piękne aromaty, wszystko. Dorzuciłem też kilka goździków, po to, żeby ten akcent jeszcze był, liść laurowy, no i czosnek, oczywiście czosnek. To wszystko zaraz wrzucę. czternaście dni będzie się peklowało. W ciągu tych czternastu dni mam nadzieję, że nic się nie stanie. Ja używam dawek soli peklującej i soli zwykłej troszeczkę niżej niż normy technologiczne, w związku z czym moja zalewa peklująca wymaga więcej opieki, więcej zaglądania, patrzenia, czy wszystko jest ok, ale za to mam nadzieję, że jest trochę zdrowsza. I dlatego też dzielę sól peklującą i sól zwykłą pół na pół, żeby tych azotynów w zalewie peklującej było jak najmniej. Zacznę od, może od liścia laurowego, którego rozgniotę i wrzucę. No, pozostałe jakże aromatyczne zioła też. Czosnek, kilka ząbków i jeszcze to pokroję w paseczki. Do zalewy będę zaglądał najrzadziej co dwa dni, żeby zobaczyć, czy wszystko jest ok, czy na pewno pięknie pachnie, czy się nie pojawiają jakieś niebezpieczne objawy. Z zalewami jest tak. Jeżeli jest pięknie pachnąca i klarowna, to jest świetnie. Jeżeli zmętnieje, to już jest sygnał, żeby uważać, chociaż sam w sobie jeszcze nie jest dyskwalifikujący. Ale gdyby się okazało, że zaczyna się pojawiać jakaś pianka, jakaś ciągliwość, pogorszył się aromat, to już nie jest dobrze.
I teraz w zależności od tego, jak duże zmiany nastąpiły, albo już jest, jak to się mówi, po ptakach i mięso stracone, albo jest do odratowania. W dawnych książkach przedwojennych, powojennych, kiedy lodówek nie było i kiedy peklowano w temperaturach takie, jakie były w ziemiankach czy w piwnicach ziemnych, zapis był wyraźny. Jak się właśnie coś takiego złego z zalewą dzieje, to natychmiast mięso wyjąć, porządnie opłukać pod bieżącą wodą, zrobić drugą taką samą zalewę i mięso włożyć z powrotem. Można tak zrobić, jeżeli to, co się z mięsem działo, nie było jeszcze za bardzo przesadzone. Ja pamiętam, że tak robiono i do dzisiaj żyję. Ale to naprawdę wszystko zależy od tego, na jakim etapie te negatywne objawy żeśmy zaobserwowali. Jak tam już nie jest dobrze, to naprawdę nie ma co ryzykować. Lepiej częściej zaglądać i sprawdzać, żeby jeżeli by się miało coś dziać, to wyłapać to we właściwym momencie. Czas teraz włożyć do środka te ładne kawałeczki szynki. Wody powinno być tyle, żeby na pewno mięso całe było pod powierzchnią. Dobrze jest też położyć jakiś talerzyk, żeby to mięso pod tą powierzchnią utrzymać. Do lodówki cztery stopnie to jest idealnie, nie więcej jak sześć. I w tych warunkach przez czternaście dni pod czujnym moim okiem będzie się peklowało. Do zobaczenia za czternaście dni. Pachnie cudnie teraz już. I tak ma pozostać. Peklowanie zakończone. Pierwszy test aromatyczny musi być pozytywny. To musi ciągle pięknie, ładnie, apetycznie pachnieć. Teraz te kawałeczki mięska wydobędę.
Na chwilę pod bieżącą wodę, żeby opłukać, potem powieszę, żeby wyschły. Po temperaturze pokojowej dwie, może trzy godziny. Zobaczymy, jak to będzie. W każdym bądź razie, jak już będą prawie suche, to rozgrzeję wędzarnię do siedemdziesięciu stopni, tak sześćdziesiąt siedemdziesiąt, i do gorącej wędzarni te szyneczki włożę. Tam się znajdzie jeszcze jedno mięsko, które nie jest tematem filmu, ale miejsce w wędzarni jest, więc się je wykorzysta. Więc troszeczkę w wędzarni ciaśniej będzie, ale parametry takie same, więc po prostu będzie. Jeszcze jeden kawałek indyka. To na razie. Nadziewam na haki i odwieszam, żeby ociekło i wyschło. Wędzarnia rozgrzana do sześćdziesięciu stopni, to można już wkładać. Zrębka bukowa. Dymimy. Po trzech godzinach, po pięciu godzinach czas na podniesienie temperatury do osiemdziesięciu pięciu stopni. I koniec podpiekania. Można wyjmować z wędzarni. A teraz w pomieszczeniu o temperaturze pokojowej przez dwie doby, a potem do chłodnej piwnicy na kilka dni. Kilka dni szyneczka powisiała w chłodnej spiżarni i czas teraz zajrzeć do środka. Tak wygląda. Mm. Ślicznie pachnie. Mm, pycha.
To jest początek jej drogi. Już jest dobra do konsumpcji, może jeszcze spokojnie z tydzień czasu na nią poczekać, bo jest jeszcze potencjał, żeby delikatnie podeschła, ale już jest super. Jak ktoś woli taką wersję bardziej wilgotną, to to jest dobry moment. Pyszotka. Zapraszam do subskrypcji kanału i proszę kliknijcie w ten dzwoneczek, żeby otrzymywać powiadomienia o nowych odcinkach, na które serdecznie zapraszam. Na razie. I na koniec zapraszam wszystkich do mojego sklepu, w którym znajdziecie takie rzeczy jak wędzarnie, jak szynkowary, jak sprzęt dla winiarzy, sprzęt i surowce dla piwowarów, wiele innych tematycznych rzeczy dla pasjonatów wyrobów domowych oraz tematyczne koszulki. I co ważne, żadna z nich nie jest produkowana w ilości większej niż trzysta sztuk, więc to są unikaty. Zapraszam serdecznie.